Cześć, dobry wieczór, z tej strony Alvaro, tak zwany Alva, a my kontynuujemy naszą przygodę z Bolonią. Więc teraz mecz z Lazio u siebie. Kupili Kostić, nie wiem, jak to przeczytać, a tutaj ja znowu zapomniałem zamienić tego. Damy K i damy Fabiana, damy tutaj tak. I Dedić jeszcze sobie wejdzie. I wygrywamy 1-0. Forbes strzela jedyną bramkę w tym meczu, która daje nam zwycięstwo. Tutaj 5-1 Inter wygrał dosyć dużo. Właśnie z Parmą, którą teraz gramy. A ja muszę zobaczyć nasze tutaj cyk. Dobra, tak powinno być ok. Potem Cagliari, potem Dortmund. Forbes chciałby zagrać przeciwko Parmie, więc no mogę go dać znowu za Oyarzabala na spokojnie. I myślę, że nie, myślę, że tylko on. Jeszcze zagramy tak. I wygrywamy 2-3. Bakayoko, Victor Roque, Forbes. Tak jak chciał, tak zrobił. Kolejny mecz z Cagliari. Również u siebie. Tutaj Wieteska gra na środku obrony. Co jeszcze zagramy? Arrizabalaga. I tak możemy wyjść na to spotkanie, które wygrywamy 2-0. Victor Roque i Oyarzabal. Fiorentina wygrywa z Juventusem. Ciekawy wynik. A my gramy na Signal Iduna Park przeciwko Dortmundowi w Champions League. Mecz na pewno niełatwy.
Ale jakże ważny. Tutaj myślę, że wyjdziemy najlepszym składem, jaki możemy. I remisujemy 2-2. Victor Roque podwójnie i Oyarzabal nie trafił karnego niestety. A po stronie Dortmundu El Nesri też strzela dwie bramki. Więc remisujemy. A Marsylia wygrywa 1-0 z Wiktorem Pilzno. Teraz Lecce, które ma tyle samo punktów co my, a mamy różnicę dwóch miejsc. Tutaj Rico Lewis zatrzymał się na 84 overalla. Dosyć ciekawe. Udogie chyba się rozwinął, nie? Ale to już było nawet w poprzednim odcinku. O, Arrizabalaga się rozwinął. Okej. Więc teraz mecz z Lecce. Myślę, że to jakaś zmiana. Fabian? Nie, Forbes wejdzie za Oyarzabala. I wygrywamy 2-1. Victor Roque i Manu Kone. Forbes 7.2. Dobry mecz. Teraz Atalanta. I ktoś się rozwinął? Nie. Jesteśmy na trzeciej lokacie. A tutaj mamy długą, długą w miarę przerwę. Więc każdy może mieć już, myślę, że performance focused. Potem mamy Wiktora Pilzno. Miejmy nadzieję, że w Champions League uda nam się wygrać z nimi, ponieważ no tutaj na razie tylko 2 punkty zdobyliśmy w tej grupie, więc nie jest to kolorowe. Jeszcze Zaire Emery się nie rozwinął. Jeszcze, bo ma tydzień. Więc powinien już na mecz z Wiktorem Pilzno być gotowy. Tutaj Atalanta. Jakąś zmianę myślę, że możemy zrobić. Czy Modric zagra za Zaire Emery'ego? I tyle możemy zrobić. I wygrywamy 2-0. Udogie i Victor Roque dają nam zwycięstwo. Teraz gramy właśnie z Wiktorem Pilzno. Ale trzeba tutaj zmienić na Energy Focused. Tutaj. Oprócz półce. Myślę, że tak możemy to zostawić.
Tutaj właśnie Emery się rozwinął +1. A co do tego, to jeszcze zobaczymy sobie trenerów. Już właśnie widzę piątkę, którą damy od razu tutaj, bo tu mamy 3, 3, 3, a tu będzie 3, 4. Jest trójka, ale mamy czwórkę, więc okej. Teraz tu mamy jedną trójkę, więc zobaczmy, czy jest czwórka albo piątka nawet. Nie ma niestety. W obronie są 3 czwórki. Jest piątka, więc okej. Więc weźmiemy Złabri. Weźmiemy tego gościa. Dobra, jakieś tutaj bonusy weszły, w sensie większe te. To już było, więc nie. Teraz Wiktora Pilzno na wyjeździe. Zobaczmy. Rozwinął się Wiktor Roque. Zagramy najlepszym składem i wygrywamy 2-1. Oyarzabal z dwiema bramkami. W końcu zdobywamy 3 punkty. Teraz mecz z Romą na wyjeździe. Zobaczmy. 29 tygodni. Udogie się rozwinął. No i Zaire Emery. 24 tygodnie. Dobra. Teraz jest właśnie ta Roma. O, João Felix. Dosyć ciekawy transfer. Jest cały czas Zalewski. Po naszej zmianie ktoś... Teraz, jak mówiłem, wydaje mi się, Forbes się rozwinął. Okej. Ale czy chcemy dać Fabianowi szansę? Nie wiem. No, myślę, że tak zagramy. Wygrywamy 2-1. Wiktor Roque, Oyarzabal. Następny mecz mamy z Udinese. A już jesteśmy drudzy. 2 punkty za Interem. Kolejny, no i teraz jeszcze Fiorentina i powtórka meczu z Wiktorem Pilzno.
Tutaj myślę, Colwilla możemy dać za Calafioriego. I wygrywamy 3-1 Wiktor Roque, Wiktor Roque i Oyarzabal. Dobrze, a więc jak będę teraz kontynuował, to mamy mecz z Fiorentiną, która jest pod nami. Arda Güler. Ciekawy tutaj transfer. Amad Diallo. To okej. Solidna drużyna to na pewno. A Modricia muszę zmienić ten, bo chłopaczyna zdycha na tej ławce. I przegrywamy 3-1 z Fiorentiną. Pierwsza nasza przegrana w tym sezonie. Po naszej stronie tylko Oyarzabal. I niestety nie będzie Leverkusen powtórki, bo przegraliśmy pierwszy mecz. A Inter cały czas nie przegrał. Ejej. No to jak mówiłem, teraz temu zmienimy. Bo on tu zdycha na tej ławce. To jest wszystko ok. Tak. Jest Wiktora Pilzno. <clears throat> Gramy teraz u siebie, więc myślę, że tutaj co Fabiana? Fabian sobie wejdzie za Zaire Emery'ego na pozycję CAM. A tu wejdzie sobie jeszcze Colwill. Dwie zmiany. I wygrywamy 4-1. Colwill, Wiktor Roque, Oyarzabal i Wiktor Roque. I Olympique Marsylia wygrał z Borussią Dortmund, co dla nas jest dosyć dobrą rzeczą. A teraz mecz z Juventusem u siebie. I Colwill chciałby zagrać przeciwko swojemu dawnemu klubowi. Okej. Ale za kogo? No chyba za Diomande wejdzie. I Fabian też się rozwinął +1. Gramy i przegrywamy. Colwill 6.0. Milik strzela bramkę. Jedyną w tym meczu. Niestety przegrywamy. Fiorentina na szczęście remisuje. Jeszcze tutaj szybko obczajmy sobie. Tutaj tych, co się porozwijali. Właśnie to był kto? Fabian, jak mówiłem. Colwill.
Forbes. No to dziś chyba wcześniej się już rozwinął. Dobra. To my teraz będziemy mieli mecz z Torino. Z dużą przerwą, więc możemy dać sobie performance dla każdego. Teraz Torino i potem to Borussia Dortmund. Więc tutaj na pewno Dedić może sobie wejść. I co? Castro? Nie. Myślę, że Arrizabalaga wejdzie. Dwie zmiany. I wygrywamy 4-0. Victor Roque z hat-trickiem plus Oyarzabal. Teraz bardzo ważny mecz z Borussią Dortmund u siebie, który może zaważyć na temat, czy wyjdziemy, czy będziemy w Europa League. Więc zobaczmy. Zapomniałem. Niesamowity jestem. Cóż, no to wyjdzie Dedić za Udogiego i tyle zmienimy. Zmęczeni i przegrywamy 2-0 El Nasri. I teraz jest walka, bo mamy mecz z Marsylią, a Borussia Dortmund z Wiktorem Pilzno. Więc przez to, że nie dałem im tego, to teraz każdy... Jej. No niedobrze. Jest bardzo niedobrze. No cóż, coś zrobić. Nic nie poprawimy. Teraz mecz z Milanem. Też ważny. Zobaczmy. Przegrywamy 2-1. Już któryś mecz przegrywamy. Okafor nam strzela na ten. I nie możemy jakoś się tutaj podnieść. Niestety. Teraz z Sassuolo, a po tym dwa bardzo ważne mecze. Więc tutaj Sassuolo przydałoby się wygrać, nie powiem, że nie.
No, więc tak zrobimy. I wygrywamy. Na szczęście. Wiktor Roque dwa razy i Bakayoko. I Napoli wygrywa z Interem. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. A my teraz walczymy, żeby nie spaść do Europa League. Więc dosyć niefajna sytuacja. Bułka się rozwija. 86 overalla. No. Wiktor Roque zadowolony. A my miejmy nadzieję, że tutaj zwyciężymy. Gramy jeszcze na wyjeździe. Zobaczmy. Wyjdziemy najmocniejszym składem. Remisujemy. Wiktoria Pilzno wygrała z Borussią Dortmund, co oznacza, że jesteśmy w Round of 16 Champions League. Gramy z City. Więc ja już nie wiem, co by było lepsze. <laughs> Gramy z Manchesterem City. Niesamowite. A Olympique Marsylia trafia na FC Porto. Cóż. Teraz jednak mamy mecz też bardzo, bardzo ważny. Z Interem. Najmocniejszy skład. I remisujemy. Oyarzabal mógł nam dać prowadzenie, lecz tego nie zrobił. Ale remisujemy. Chociaż tyle. Zajmujemy siódmą lokatę. I gramy mecz z Napoli. Zobaczmy, jak nam tutaj pójdzie. U siebie gramy. I nie wygrywamy, a remisujemy. I znowu Oyarzabal nie może trafić rzutu karnego. Przez co nie wygrywamy meczu. Nie wiem, co tu się dzieje. Czemu Oyarzabal w ogóle ma rzut karny? Po pierwsze tutaj Bułka jako Polak. Rzut karny powinien mieć Roque, a nie ten. Nie, no ma lepsze. No to czemu nie trafia ich, tylko cały czas któryś rzut karny, nie? To jest jakiś żart, że powiem. No ale utrzymujemy tą siódmą lokatę. Gramy z Genoą i Arrizabalaga chciał Chciałby grać więcej. Więc tutaj na spokojnie możemy mu to załatwić. Sobie widzę Scott z ciekawszych imion. Jeszcze Colwill jest. Ja myślę, że wyjdziemy tak. Po prostu Arrizabalaga. I wygrywamy 3-1. Ok. I jesteśmy na trzeciej lokacie. A Atalanta Bergamo na pierwszym z 40 punktami, więc brakuje nam tylko dwóch. Gramy z Salernitaną, potem z Monzą. Więc tutaj myślę, że bez zmian. I wygrywamy 2-1. Fabian daje nam zwycięstwo wchodząc z ławki. Świetnie. Teraz mecz z Monzą. Potem z Napoli, czyli już zaczynamy rundę powtórkową. Już nawet nie wiem, czy z Monzą nie zaczynaliśmy. Wygrywamy 2-0. Z Monzą albo właśnie z Salernitaną. Ale wydaje mi się, że z Monzą zaczynaliśmy ten sezon. Forbes błaga o więcej gier. Mamy mecz potem z Cremonese. Więc już chyba wiem, z kim może dostać tutaj, mogą dostać tego. A nie ma Osimhena. Czy my to wykorzystamy? Nie wykorzystaliśmy, bo Oyarzabal nie trafia kolejnego karnego. Przez co nie mamy zwycięstwa. Bynajmniej remis. Tyle nam to może dać. Teraz Round of 16 Coppa Italia z Cremonese. Potem mecz z Interem. Tutaj wydaje mi się, że no, wyjdziemy z drugim składem. No Castro nie chcę dawać, bo to jest dosyć niski overall. Nie wyzywając go oczywiście. Wyjdzie sobie Colwill i Forbes. No Forbes za Oyarzabala. Tak myślę, że wyjdziemy na Cremonese i wygrywamy 2-1. Bakayoko i Zaire Emery. I wygrywamy to. Tutaj Napoli odpada z Monzą. I nic ciekawszego chyba na razie nie ma.
Myślę, że to będzie nasz ostatni mecz z Interem w dzisiejszym odcinku. I Forbes chciałby zagrać przeciwko Interowi. Niestety nie mogę tutaj mu grę. To jest jednak najważniejszy mecz w sezonie, więc nie możemy mu dać tego. I remisujemy 1-1. Vitor Roque daje nam remis. Jesteśmy czwarci. Do ile mamy do Atalanty? O Jezu, Atalanta odskoczyła tutaj. Mamy 6 punktów straty aż. Więc dosyć dużo. No to jest okienko transferowe, więc mogę to spokojnie wywalić. A Yusuf Bono właśnie idzie do Interu. Więc zobaczmy. A jednak Inter nie będzie ostatnim. Skończymy sobie na Torino. Z wielką nadzieją, że wygramy ten mecz. I wygrywamy Vitor Roque z podwójną bramką. Teraz zaczniemy nowy odcinek od meczu z Monzą w ćwierćfinale. A do Serie A zajmujemy trzecią lokatę. I teraz 7 punktów co do Atalanty Bergamo. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Do zobaczenia, do widzenia i cześć.